Córki wdowy wysypiały się jak susły, objadały się przysmaczkami i leniuchowały się od rana do wieczora, zabawiając się rozmówkami o zabawach, sukienkach i innych tam dyrdymałach. Pewnego dnia rozeszła się po okolicy wiadomość, że w Pałacu Królewskim przygotowuje się wielki bal, na który zostaną zaproszone wszystkie okoliczne panienki, aby spośród nich syn królewski mógłby sobie wybrać żonę.
Przynoszę wam miłą wiadomość, zostaliśmy zaproszeni na bal do księcia.
To wspaniale.
Wspaniale.
Och, jak się cieszę. Jedziemy na bal.
Jedziemy na bal.
Będziemy tańczyć.
Bawić się.
Kopciuszku, przygotuj natychmiast moją suknię balową, oczyść pantofle i wybierz rękawiczki.
Kopciuszku, gdzie są moje błękitne szaty? Masz mi je zaraz znaleźć i wyprasować. Przygotuj także moją <clears throat> suknię balową i pantofelki.
Kopciuszku! Ja włożę sukienkę czerwoną. Musisz ją wybrać i wyprasować. Oczyść także buciki i odświeżysz strojek nad głową.
Kopciuszku, um, zapnij mi suknię. Nie tak mocno, ty mnie zdarł.
Kopciuszku, urwij mi kwiatek.
Kopciuszku, gdzie się podział mój wachlarz? Znajdź mi go zaraz.
Pośpieszcie się, bo się spóźnimy.
No, tak wyglądam.
Prawda, że jestem piękna?
Co tak wzdychasz, Kopciuszku? O czym myślisz?
O królewskim balu. O balu? Może byś chciała pójść na bal do pałacu. To byś się wszyscy uśmieli, gdybym tylko w królewskim balu tańcował.
Kopciuszek poczerwieniał i już miał odpowiedzieć starszej siostrze, ale w tej chwili zajechała rodzina Landara i Macocha. Ojciec jeszcze bardziej potulny, zahukany i łagodny niż zwykle i cała rodzina ruszyła na królewski bal. Oczywiście bez Kopciuszka. Kopciuszek w tym czasie został w domu sam, nie tylko przysiadł sobie, nie zapalił nawet światła, jak zwykle na popielniku i patrzył w okno.
Och, tak mi smutno. Tak bardzo choć raz w życiu bym chciała pójść na prawdziwy bal.
Jechał królewicz królewską drogą, spotkał na drodze pannę ubogą. Był miesiąc maj, szumiał gaj, był miesiąc maj, szumiał gaj. Miała we włosach kwiatek niebieski, czy mnie Poznajesz, jam syn królewski. Był miesiąc maj, szumiał gaj, był miesiąc maj, szumiał gaj. A jam sierota z biednego domu, taka się przecież nie zda nikomu. Był miesiąc maj, szumiał gaj, był miesiąc maj, szumiał gaj.
Widzę, że jesteś bardzo smutna. Dlaczego?
Jestem strasznie zmęczona, a tu taki bałagan. Moje siostry z macochą poszły na bal do księcia, a ja muszę posprzątać i ugotować obiad na jutro.
A ty dlaczego nie poszłaś na bal?
Ja na bal? Nigdy nie byłam na balu, nie mam w co się ubrać. Mam tę jedną starą sukienkę, nie mam też bucików.
Raz w roku jest taka jedyna cudowna noc, kiedy spełniają się wszystkie marzenia dobrych dzieci. Zajrzyj do sąsiedniego pokoju, a tam czeka na ciebie niespodzianka.
Och, dobra wróżko, jaka wspaniała sukienka. Nigdy w życiu takiej pięknej nie widziałam. To naprawdę dla mnie?
A więc przebierz się szybko i to zaraz także pojedziesz na bal.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Baw się dobrze, Kopciuszku. Lecz nie zapomnij wrócić przed północą, gdyż moje dary utracą swoją czarodziejską moc.
Nie zapomnę, dobra wróżko. Zamienię się z balu o północy. Dziękuję za radę, dziękuję za wszystko.
Baw się dobrze.
Jeszcze na górze stoi zamek, a na zamku wieżę. Może książę w zamku mieszka, a może rycerze. Baju, baj, bajeczko, baju, baju, baj. Baju, baj, bajeczko, dzieciom bajkę daj. Tańczy w zamku król z królową, tańczą też rycerze, tańczą siostry i macocha, a kto mnie wybierze? Baju, baj, bajeczko, baju, baju, baj, baju, baj, bajeczko, dzieciom bajkę daj.
Mamo, spójrz na księcia, jaki piękny. Ale jaki smutny.
Nie garb się, uśmiechnij się, gdyby tak któryś z nich poprosił do tańca.
Dzień dobry, drogi książę.
Witam.
Dlaczego książę jest taki smutny?
Nic mnie nie cieszy, ani te tańce, ani ta muzyka.
Ale trzeba się jednak bawić i tańczyć.
Nie mam na to ochoty. Kim jesteś, piękna panienko?
Nie wiem.
A gdzie mieszkasz?
Nie wiem.
Muszę koniecznie wiedzieć, już chcę cię przedstawić wszystkim gościom na balu. Przedstawiam wam najpiękniejszą panienkę na balu.
Witamy cię, śliczna panienko!
Kim jest ta panna, z którą książę tańczy cały czas?
Jaka brzydka! Skąd wzięło się to cudo? Nigdy na żadnym balu jej nie widziałam.
Kopciuszka.
Ha, ha, ha! To Kopciuszka? Skąd to Kopciuszka? Patrz tylko, jak ona jest ubrana.
Jestem zła, nikt mnie nie prosi do tańca.
Ja się nudzę. O, chce mi spać. Mamo, chodźmy do domu.
W tej chwili wybija północ. Piękna suknia Kopciuszka zmienia się w codzienną su- sukienczynę, a pantofelki w stare chodaki. W dobre parę godzin po północy cała rodzina powróciła z balu. Kopciuszek otworzył drzwi, przeciągając się niby to zaspana, choć od powrotu z balu nie zmrużyła oka. Siostry także nie spieszyły się do łóżek. Musiały przecież obgadać cały bal królewski.
No, jestem strasznie zmęczona.
Jeszcze chcę spać. O, bal był nieudany. Bolą mnie nogi.
Jestem tylko ciekawa, kim była ta panna, z którą książę tańczył cały wieczór.
O kim mówicie? Jaka dziewczyna, czy ładna?
Nie znamy jej. Brzydka, paskudna.
Ładna, nieładna. Co ci to obchodzi? I dlaczego jeszcze nie podałaś obiadu?
Ach, ach, co to się działo na królewskim balu? Książę miał się na nie znajdzie wracał. Kiedy tylko zegar wybił godzinę dwunastą, zamknęła tak szybko, że spadł jej z nóżki pantofelek.
Co to jest? I co, i co?
I pstrąg! Chodźmy już do Kopciuchu, bo spać nam się chce. Jutro pewnie się czegoś więcej dowiemy.
Nasz książę poznał na balu piękną panienkę, która nagle znikła bez śladu. Nie wiadomo, kim jest, ani jak się nazywa. Wybiegając z balu, zgubiła pantofelek. Wysłano posłańca.
Tra-ta-ta-ta-ta!
O, Odwiedzamy już wszystkich gości, którzy wczoraj bawili się na balu. Jednak nie możemy znaleźć panienki, na którą pasowałby znaleziony przez księcia pantofelek.
Moje córki też były na balu księcia.
To mój pantofelek, pozwól panie przymierzyć mi go.
Myli się siostrzyczko, to przecież jest mój pantofelek.
Może ta panienka mogłaby go przymierzyć?
Co? Ona? Ona nawet nie była na balu.
Kopciuszek? Ona w ogóle sprząta i gotuje. Na bale nie chodzi.
Chodź, Kopciuszku, przymierz pantofelek.
Nie, proszę.
Co za radość! To jest właśnie ta panienka, której tak długo szukaliśmy. Biegnę po księcia.
Kopciuszek? Coś podobnego.
Ach, ach, więc to ty byłaś, Kopciuszku.
O, przebacz, przebacz nasze niegodne postępowanie.
Już nigdy nie będziemy dla ciebie takie niedobre.
Dla ciebie takie niedobre.
Oczywiście, już wam przebaczyłam.
Jestem szczęśliwy, że cię poznałem.
Proszę, wszyscy mnie
Nie minęło parę dni, a już było po weselu. Młoda para żyła długo i szczęśliwie, bo nie może być inaczej, gdy ktoś inny poślubi Kopciuszka, dziewuszkę dobrą, śliczną i pracowitą.
Zapraszamy dzieci do krainy baśni, gdzie słoneczko świeci, gdzie gwiazda nie gaśnie. Przypomnijmy sobie razem, jeśli chcecie, bajki kolorowe, najpiękniejsze w Baśni bajka nie zna granic, serce dzieci ma swój dom. Jak pieśń, uśmiech i jak taniec, jak piosenki naszej ton. Raz, dwa, tra-la-la, każde dziecko bajki zna. Raz, dwa, tra-la-la, każde dziecko bajki zna.